Siemanko, z tej strony Czoko, jest się ze mną Nali!
Dzień dobry.
Witam was w kolejnym filmie na naszym kanale, witam was w kolejnym odcinku z gier mobilnych, moi drodzy. Dzisiaj mamy jakiegoś pana hydraulika chyba, czy, czy coś.
Czy to jest Mario, tylko że nie Włoch?
E,
Albo w sumie nie wiem, czy on jest Włochem, ponieważ nie ma tutaj ten.
w, se, w sensie tak by wyglądał. Myślisz, że, myślisz, że Mario byłby umięśniony w prawdziwym życiu, czy miałby wielki, czy miałby wielki bęben i wąsa?
Absolutnie! Nie, absolutnie, mówię ci, Mario byłby cały umieśniony, a Luigi byłby bębenem. Bębenem.
Okej, okay, ja bym, ja bym powiedział odwrotnie, ale...
Bem, bębenem.
E, Możecie napisać w komentarzu, co uważacie o tym. Ja myślę, że powinien mieć bęben i wąsa. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona. Mam nadzieję, że subskrypcja również, a my dzisiaj gramy w gierkę D N A Evolution trzy D, czyli nie wiem, co, co będziemy robić.
Mhm. Robimy!
Na pewno chodzimy sobie.
Patrz, dlaczego on tak...
Mamy ogień. Ogień.
Okej, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj sekundę, dlaczego on...
Uuuu.
To co, że robisz?
No i że... No, trzeba było przejść jakkolwiek.
No nie, można by było pomiędzy tymi przejść, to po pierwsze, a po drugie...
Okej. Okay. O! On zaczyna latać?
Właśnie zauważyłam, wiesz co, lepiej, żeby latał, ponieważ on chodził bardzo podejrzanie, jakby co go coś bolało.
I co? Chwila, czy...
Tak, gratulacje.
Czy ta gra ci coś przypomina?
Tak. Coś takiego, um, w sumie nie jestem pewna.
Co... Coś takiego, co graliśmy dosłownie wczoraj.
Mhm, mhm, coś było takiego podobnego. Masz rację, masz rację.
Eee, bo tam nawet nie dość, że była walka taka sama, chodzi o, i o podróbkę tej gierki Animals Merge.
Tak. Tak.
E, I tam tak samo był taki, zobacz, z pięścią, że się zbierało i był iks dwa.
Tak, ale wiesz co, wydaje mi się, że tutaj są kompletnie inne jakby rodzaje superbohaterów, jeżeli mogę tak to nazwać, albo tych postaci, które możemy sobie tutaj zrobić.
Znaczy, no tak, i nie trzeba oglądać reklamy, żeby walczyć na koniec.
No tak, to na pewno.
Ale coś mi tu śmierdzi bardzo.
Nie no, zobacz, jakby zobacz, czy on, czy on będzie latał? Widzisz, lodowy nie lata. Ha? Ha?
Lodowy nie lata, ale i tak bije, zobacz. Ciach, ciach, ciach.
Wow!
I oczywiście... Gdzie mi tu jakieś oceny, proszę bardzo, pokonałem ziomeczkę, dostaliśmy nawet kamień. Czy to będzie...
A, wow, dostaliśmy kamień. Słuchaj, wiesz co? Ja nie chcę nic mówić, ale ta gra jest naprawdę bardzo podobna do tej, którą graliśmy wczoraj.
Ja chyba... Chyba tak, ale hej, jakaś taka...
I...
Jakieś takie animacje są, nie?
No jakaś taka lepsza, nie? No jakaś taka ładniejsza.
Jakoś tak wszystko wygląda ładnie.
No ale wciąż. Poczekaj, czyli z tego co rozumiem będą e, może cztery jakby rodzaje superbohaterów na każdy żywioł?
Tak, będziemy tutaj mutować.
Um, no dostaliśmy, widziałam, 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 widziałam.
Ops, dostaliśmy ogniem po mordzie. Ale dobra, zbier- zbierzmy te kamienie.
Aha.
Powinniśmy się teraz zmienić w jakiegoś... Uuu.
Patrz, no jesteśmy takim Hulko, Hulko kamieniem.
Kamie... No, kamień man. To jest, kam... to jest kamień man.
Wiesz co, mi się bardzo podoba, mi się jedna rzecz bardzo podoba, że on się zmienił w tego superbohatera, jego całe ciało pokrywa kamień, a cały czas ma te same szorcy, cały czas ma te same gacie.
<laughs> Może to są jakieś lateksowe, że się rozciągają czy coś.
Ju, słuchaj, to w takim razie jak on się poci pod tym lateksem?
Hej. Jeśli zastanawiacie się, Ja, ja pominę lateks. Kwestia, ja nie wiem, ja słuchajcie, ja się pocę dwadzieścia cztery na dobę i nieważne, czy jestem ubrany, czy nie, więc...
To dobrze, ty nie masz gaci z lateksu, kochanie.
Dokładnie. Ale czy to ci też coś nie przypomina?
Tak. Słuchaj, to jest ta sama gra, tylko że innym skinem.
To jest dokładnie, to jest, to jest dokładnie ta sama gra.
Nas masakra. Tak, dokładnie.
Więc... E...
Um, no dobra, ale zobaczmy, co ona ma do zaoferowania, ponieważ z tego, co widzę, właśnie to są różne inne rzeczy.
O! Dwa można mieć! I chwila, to, to po reklamie.
E, nie, pewnie to...
Czy możemy sobie kupić? A, niedługo odkryjemy nowy.
O, tak, hej!
Dobra, dobra.
Czyli to jest jakby ta gra, którą graliśmy wczoraj, ale z innymi rzeczami, z innymi jakby tutaj...
Pyk, pyk. Ale chwila, czy nasz ludzik teraz będzie miał podwójną moc?
No, y, tak, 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 tak mi się wydaje, więc...
Że będzie w połowie taki, w połowie taki? Ej, czy, czy kamień plus y, ogień to nie daje lawy albo czegoś?
Nie mam zielonego pojęcia, ale zobacz, jaki to jest dopracowany, czy ty to wszystko widziałeś, jakby w porównaniu z wczorajszej gry, która...
W porównaniu do tamtej gry, która ledwo, ledwo, ledwo działała. Czy możemy tu skakać?
Tak!
Nie możemy.
Nie, musisz to omijać, ale naprawdę jestem...
Dobra, pyk.
Wow, no nie?
No, powiem ci, że, że całkiem okej.
Jestem zachwycona. Super mu to idzie. A dlaczego bijemy takiego?
Okay. Te walki, te walki są super łatwe, super, super banalne.
No ale tutaj miałeś lodowego rekina, przepraszam bardzo. Zobacz, i mamy jeszcze kolejny jakby żywioł.
E,
Tym razem mamy błyskawicę, więc zobaczmy, czy w ogóle udało nam się jej dostać, ją dostać.
czy błyskawica nam się tutaj... Właśnie, czy, czy błyskawica będzie dostępna? Jest dostępna.
Tak, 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 no dawaj, robimy błyskawicę.
Czyli uwaga, moc piorunów. Co nam to da?
Aha, aha, aha.
Czy będziemy jak ten, jak ten ze Spidermana, ten taki elektryczny?
Um, nie mam zielonego pojęcia, będę z tobą szczera.
E, a może będziemy super szybcy?
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
No bo Flash, nie? No bo to, to nie, nie, nie o to chodzi.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. I jeszcze trochę.
Eee, lecimy, lecimy dalej. Okej. Ło! Ło, czy ty widziałeś ten, ten?
To, raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I nasza finalna forma... To, to, to jest ta nasza finalna...
Um,
To jest ta forma?
wiesz co, to jest w sumie chyba naj, najgorszy ten.
Wcale nie wyglądamy jakoś specjalnie. Patrz, jak, patrz jaki malutki, niziutki w porównaniu z tym wielkim.
No właśnie. Przepraszam bardzo, czy to, to wygląda jak człowiek miód, okej?
<laughs> Człowiek miód.
No a nie? No proszę cię, jakby to jest tylko i wyłącznie tyle, co on sobą reprezentuje. I możemy dalej kupić sobie jakieś te, jakieś perki. No super. Thanos?
Gdzie ta... Thanos?
Możemy być Thanosem?
Jak to można? Jak go odblokować?
Musimy chyba kolejne jakby dostawać
Skin... Aha, można mieć skin tego, pana...
pana rekina, no cudownie.
Pana rekina. Dobra, co łączymy?
Poczekaj, yy, spróbujmy właśnie miód oraz ogień.
Miód. To nie jest miód!
No on wygląda jak miód! No on wygląda jak miód, powiedz mi, że nie. No dobra, zaczynamy, zaczynamy, lecimy, lecimy, lecimy.
No, no nie.
W ogóle, przepraszam bardzo, ja do...
Uwaga. Ogień. Elektryczność.
Ja cały czas w tej grze będę miała problemy z jakby, jak on chodzi.
Ogień.
Czy tak chodzą ludzie, którzy są bardzo umięśnieni?
Nie wiem, nigdy nie byłem <laughs> bardzo umięśniony, trudno mi powiedzieć.
Ale no, no nie wiem, no chodziłeś na siłownię, jakby ci panowie, którzy mają takie wielkie...
Ale moje chodzenie na siłownię nigdy nie, nie skończyło się byciem umięśnionym.
Jak to? Chodzisz na siłownię i nie patrzysz na innych mężczyzn? W jaki sposób chodzą?
Nie.
Ach, dziwak.
Co ty byś chodziła na siłownię, żeby się...
Patrz, Thanos!
Ty byś chodziła na siłownię, żeby się patrzeć na inne dziewczyny, które są dużo, sil- dużo ład- ładniej wyglądające od ciebie, dużo chudsze? He?
Nie, ale jakby były umieścione, to mi się patrzyła jakby, to, to, to co?
Nie, bo byś myślała, o nie, czemu taka nie jestem, o.
Nie, właśnie trzeba jakby doceniać piękno, mój drogi.
E, w ogóle tu jest John Wick. Czemu tu jest John Wick?
Nie wiem, dlaczego to się dzieje, ale słuchaj, o, nie wiem, czy widziałeś, my się nie stanęliśmy Thanosem, nie staliśmy się, my się nie staliśmy Thanosem, tylko y, zobacz, jakby z nim walczyliśmy, ale byłeś tak y, tym siłownią zapatrzony, że słucham?
Ja też nie rozumiem. Będziemy mieli chmurę. E, proponuję lód i ogień. Aha, aha.
Masz tylko jeden. Masz tylko, no to zaproponowałeś?
Zap- a to poszedłem do przodu od razu, ale
No to zaproponowałeś, no, no to leci. Ale no zobacz, on chodzi w dziwny sposób. Jakby tak bardziej chodzi tymi ramionami niż, niż nogami.
on, on, on chodzi, chodzi jakby był na sznurku przyczepiony do, e, do bieżni i tylko tak w powietrzu się poruszał.
No właśnie.
A może to jest chód ten taki olimpijski? Coś tak chodzi, że trzeba zawsze jedną nogę mieć na ziemi. Hmm?
E, tak, rzeczywiście. Tak, masz rację, rzeczywiście.
Hmm? Hmm?
Jak jest teraz w ogóle olimpiada chyba trwa, czy to cokolwiek w Chinach.
Je, chyba tak.
I jak oni biegają o w ten sposób i sobie tą pałeczkę oddają, nie wiem jak to się nazywa, sztafeta, to właśnie chodzą w taki sposób dziwny.
Chyba tak. Ta, ale to...
Słuchaj, to on jest, on jest sztafetowcem. On jest olimpijczykiem.
Myślisz?
Naprawdę, tak mi się wydaje.
O, o, tutaj, no, no.
O, y, czy my dostaliśmy...
E,
Wow, dostaliśmy najlepszy ten, najlepszą nagrodę, którą mogliśmy dostać.
e, w sensie hełm, okej.
Wow, mamy kapelusz.
Wow, he, wow, niesamowite. Mamy hełm z złamanym rogiem.
Teraz możesz sobie wybrać.
Yeah. E,
Masz kamień, błyskawicę albo ogień.
kamień, błyskawice albo ogień.
Mhm.
Kamień i błyskawice. Tego, tego jeszcze nie testowaliśmy.
Um,
Uwaga, uwaga. Czy nasz wiking, czy nasz wiking sobie poradzi z czymkolwiek tutaj?
poczekaj, to będzie... Przepraszam bardzo, powinieneś być mega z siebie zadowolony, ponieważ to było...
Op.
Dostałeś w łeb.
Aha.
To było najlepsze, co mogłeś dostać w tamtym tym, w tamtej...
Serio?
Tak, tak, właśnie dlatego się tak cieszę.
A, to nie, nie jest tak źle w takim razie.
On teraz wygląda, jakby był brudny i był w miodzie.
Kamień. E, może jest po prostu, może się po prostu pobrudził, co?
Myślisz, że on poszedł...
Może mu miód spadł na ziemię i się trochę...
Tak, tak mi się wydaje, bo to jest najgorsze, jak bierzesz sobie słoik miodu.
<laughs> Paprochy się przykleiły.
Tak, i go otwierasz i on zawsze w jakiś sposób jest kleisty, nawet jak go umy- jakby wydarłeś wcześniej.
<laughs>
Zauważyłeś? Zauważyłeś? Miody są bardzo podejrzane. One, w tak, wydaje mi się, że one mają jakby umysł.
Nowy element.
<gasps> O, mamy huragan! Znaczy, przepraszam, to nie jest huragan, to jest huragan, to jest wiatr.
Mamy zupełnie, zupełnie nową rzecz. I uwaga, uwaga. Ja tu proponuję dać sobie trochę damage'u.
Przepraszam bardzo, ale czy nie chcesz usłyszeć mojej historii dotyczącej miodu?
Mów, mów, mów. Ja, ja tu będę huraganił.
Nie, ja chcę tylko i wyłącznie powiedzieć. Ja chcę tylko i wyłącznie powiedzieć, że że miód jest całkiem bardzo taki podejrzany, ponieważ jak miodem, nie wiem, wydaje mi się, że miód jakby się porusza sam, wiesz, bez, um, jak, jak człowiek nie widzi.
Człowiek wicher, zobacz. Ciach. Ciach. Miód, że miód to miód żyje, mówisz.
Tak. Mi się wydaje, że miód żyje.
To jest teoria spiskowa, wiesz co, to, ty, to, to jest jakieś, to jest jakieś głębsze rozumowanie.
No ale jak wytłumaczysz to, że sobie bierzesz trochę, nie wiem, miodu ze słoika i wycierasz go i nagle ten miód cały czas jest taki lepiący się potem?
Bo jesteś nieuważna i rozlewasz.
Mój miód się nie lepi? Przepraszam bardzo. Jak ja używam miodu, mój miód jest zawsze skondensowany w pojemniku, do którego należy e, być. W którym należy być. W którym na... W sensie...
Mhm.
Rozumiecie, rozumiecie, tak. Co tu się dzieje? Jakieś beczki się robią, okej.
Jakieś nowe rzeczy ta gra wprowadza. Naprawdę, ja jestem pod wrażeniem.
Hej.
Powiem ci, powiem ci, że nawet jeżeli ta gra jest całkowitą kopią tej gry, którą nagraliśmy tam miesiąc temu, to i tak uważam, to i tak...
Y, le lecimy.
Czy to jest John Wick?
Chwila. Czy to jest... <gasps> Keanu! Keanu, cześć, jestem fanem! Ale sorry, bo jakby jestem, za, jestem zbyt potężny.
Um, trochę... Trochę mu się nie udało. Wracając, chciałam powiedzieć, że nawet jeżeli to jest absolutna kopia innego, y, innej gry, to i tak ktoś się bardzo postarał.
Chętnie bym go wziął, ale nie możemy.
Jestem pod wrażeniem.
Zgadzam się w pełni. Moi drodzy, odblokowaliśmy chyba coś nowego.
Śmierć? To była śmierć, ja byłam pewna, że jest jakiś dywanik, albo jakaś dziura, albo cokolwiek innego to miało być.
Okej, a co nam to da?
No zobaczmy sobie śmierć. Poczekaj, jak będzie w to wyglądało?
Czy my będziemy po prostu, nam będziemy mieli kosę i kaptur, albo w szkieleta się będziemy zamieniać.
Nie wiem. Nie.
E, czy to są małe, małe, małe czaszki, które się...
Nie. Tak, to są małe czaszki.
E,
Jejku, jakie to jest ohydne. Jejku, jakie to jest obrzydliwe.
co to ma być?
Ju, ale poczekaj, coś tam wyrosło, coś tam wyrosło, słuchaj. Wy, wyrosła nam ta pianka z, z ręki.
E, okej.
Wiesz, takie pianki marshmallow. No, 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 no. Mm. To było ohydne, to było obrzydliwe, to było paskudne.
Eee... O nie, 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 to, to jest...
I to jest obrzydliwe i paskudne.
Yy.
Patrz, ale mamy muszelko piankę na ręce. O, widziałeś?
Nie wiem.
Mieliśmy zmienioną w ogóle twarz i mieliśmy żebra. Tutaj.
Okej, ale ja nie wiem, czy to jest jakaś trypofobia, czy coś, ale...
Ale zobacz, kolejny element to jest po prostu kółko.
Yy.
Czy to jest słońce, czy coś? Bo ja nie mam zielonego pojęcia, o co z tym chodziło.
Być może, być może, ale ja nie chcę, słuchajcie, do tego nawet dochodzić. To...
Nie chcesz się bić z Harley Quinn?
Nie, ta czacha jest obrzydliwa. Ta czacha jest naprawdę obrzydliwa, więc y, ja zostawię to tutaj, dobra? Zostawmy w tym momencie. Nie wiem, czy was też to obrzydziło, ale mnie to strasznie obrzydziło, więc kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie tego y, odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę e, i zostawiam was.
Do kolejnego zobaczenia.
Zobaczenia. Zobaczenia.